Radio Centrum, ciąg dalszy. Po tym jak złożyłem zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa przez rektora Uniwersytetu Medycznego w Lublinie i przygotowaniu materiałów przez pewnych y, dziennikarzy, y, wyszła taka sytuacja, że w Radiu Centrum y, materiał na ten temat został zakończony informacją taką, że y, w związku z tym, że ani ja, ani moje dzieci nie są uczniami Uniwersytetu Medycznego, to po co w ogóle podejmuję ten temat? W związku z tym napisałem prośbę o sprostowanie do redakcji Radia Centrum, gdyż nie może być tak, że działanie społeczne w trosce o przestrzeganie obowiązujących w Polsce przepisów będzie uznawane za to, że jest po prostu to jakimś działaniem nieuzasadnionym albo o niewiadomych celach. I po dłuższym oczekiwaniu otrzymałem taką odpowiedź. Szanowny Panie, w związku z otrzymaniem Pańskiego pisma z dnia trzeciego marca, i słuchajcie, pismo z dnia trzeciego marca, według Pani, zobaczcie, jak ona niepoważnie podchodzi do tego problemu. Widzicie? dwudziestego trzeciego luty. Więc tak jakby już od razu jest problem taki, że nie wie, kiedy zostało złożone pismo, niepoważnie traktuje osobę składającą, a być może po prostu swoją pracę. W związku z otrzymaniem Pańskiego pisma z dnia trzeciego marca oraz maila w dniu ósmego marca dotyczących Pańskiej prośby o informację w sprawie daty i godziny emisji sprostowania dotyczącego Pana wypowiedzi w audycji Podsumowanie Tygodnia na antenie Akademickiego Radia Centrum, która miała miejsce w dniu osiemnastego lutego o godzinie osiemnastej piętnaście, pragnę Pana powiadomić, że nie znajduję podstaw do podjęcia oczekiwanej przez Pana decyzji. W wyżej wymienionej audycji wypowiadają się studenci oraz przedstawiciele Uniwersytetu Medycznego w Lublinie, którzy nie podważają zasadności wydanego przez rektora U M zarządzenia. Natomiast to pan kwestionuje zasadność szczepień, kwestionuje legalność postępowania rektora. Jednocześnie przypominam, że pańska wypowiedź została wyemitowana bez przemontowania i skrótu. Z kolei zdanie, które wypowiedział dziennikarz na antenie Akademickiego Radia Centrum już po wyemitowaniu materiału jest odautorskim komentarzem, który nie narusza artykułu trzydziestego pierwszego a prawa prasowego. Z wyrazami szacunku Grażyna Stankiewicz, zastępca dyrektora do spraw mediów akademickich Akademickiego Centrum Kultury U M C S Chatka Żaka. Więc słuchajcie, w związku z tym, że moja prośba o sprostowanie tej informacji nie dość, że tak późno, nie dość, że powołując się na pismo z datą jakąś zupełnie inną niż to, które złożyłem oficjalne, jest taka, to ja podejmuję po prostu kolejne kroki i piszę w tej sprawie skargę do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Zobaczymy, czy podejmą jakieś działania, natomiast absolutnie nie zgadzam się z tym, żeby po prostu odautorski komentarz dziennikarza, który zapytał mnie, dlaczego to składam, skoro nie jestem bezpośrednio zainteresowany i bezpośrednio ten problem mnie nie dotyka, i wiedział to, to jest jedna rzecz. I druga rzecz jest, że w tym odautorskim komentarzu Doszło do podważenia wiarygodności działań mojej osoby, a ja się po prostu na to nie zgadzam i czuję się potraktowany bardzo źle i chciałbym zaznaczyć też, że ani nie dostałem informacji, że jest im z tego powodu w jakikolwiek sposób przykro, albo że to tylko niedopowiedzenie, nie ma żadnego ciepłego słowa, próby załagodzenia tego, ani nie ma żadnej, żadnej informacji i przeprosin o to, że czekałem tak długo i musiałem dwa razy dzwonić tam, żeby ktoś w ogóle się powatygował odpisać. Dlatego mam nadzieję, że odpowiednie organy państwowe ustosunkują się do tego w jakikolwiek sposób.